Hej widzowie, dzisiaj zagramy sobie wyścigówki. Co dzisiaj będziemy robić? Idziemy. Tak. Dużo wczoraj odblokowałem. I w ogóle mam już trzydzieści osiem aut. Dziwne.
Die ersten beiden Besitzer
Mm. No level dziesięć. Tak. Level dziewięć, sześć, siedem. To było Ford G T. Nie wiem skąd dostałem Forda. Skąd mam jego karty. I dobra. Jeszcze dwieście, dwieście coś tam mi brakuje jeszcze na level jedenaście. W ogóle tutaj mamy Renault Desir. Nie wiem, czemu inni gracze używali tego auta. Był człowieku to jest. Bierzmy Renault Desir. Albo teraz weźmy Chevroletem. No, mi się go nie chce brać. Wiecie, top speed. Trzeba takie lepsze auto jak Renault Desir. Nie wiem, czemu inni mają też Renault Desir. Renault w ogóle Renault Desir rozwala system. I my będziemy od dzisiaj z drugim Renault Desir rozwalać system. Właśnie z tym, co ma piąte miejsce. Znaczy szóste miejsce. Dobra, jedziemy. Za nim prawie. On sobie tam wskoczył. On jest tutaj, na tej mapie. O, jedzie.
K T M jedzie. A tam jest Renault Desir. Szukamy Renault Desir. Bo my jesteśmy prawdziwym Renault Desir. Jest taki niebieski. Wszyscy jadą za mnie. Za mną. No i Renault. Renault w ogóle nie wie, że my jesteśmy Renault Desir, a nie on. On kopiuje po prostu. O! <laughs> Rozwalił się. Biedaszko. No i Renault Desir jest na ósmym miejscu. No i K T M. Co ona tam szuka? Chyba Volkswagen Correct. Wiem, czy to Volkswagen Correct. Ale dobra. Tak. O! Dobrze. Dobrze! A K T M jest K T M-owcem. Wstyd był. Nie wiem, czemu on tam pojechał. Kurde, reklama jak zwykle. Jesteśmy. Reklama. Udajmy tamtego Renault Desir. Zje zjedziemy w dół i tam się. Jak się tam coś spodziewają. Udajmy tamtego Renault Desir. Tam jest kolejny Renault. Który nie wie, co robi. <laughs> Renault Desir się rozwalił. Ten Volkswagen X L Connect. Tam gdzieś jest Renault Desir. Za nami chyba jest Renault. Tam jest następny. I z którego tam jedzie ktoś. No. B M W i osiem. Następny jedzie. Co oni się tak pchają? O nie! Biegnie Renault Desir.
Jakie Renault Desir! Ty jedziesz na K T M-owiec. Ty jesteś K T M-owcem. Tej Renault Desir kolejny. Nieważne. Nieważne. Ważne, żeby od niego uciekać. O nie! Renault jest blisko. Szybko. Właśnie ja jestem K T M-owiec. To nie tak było. Ponownie jedziemy Renault Desir. Nic oni nie potrafią robić. E, oni nawet oni sobie wybrali jakie wybrali. Tam jedzie ktoś. Tutaj. Czekaj. O, już został. Nara. Volkswagen X L Corep. A ty <laughs> Renault Desir. Rozwala system. <laughs> Co ten Renault Desir wyprawia? Czwartym jeszcze miejscem. Rozwal się i to jeszcze Renault. Biedny Renault. Idziemy. Szybko uciekamy tam. Oni nas gonią. Gonią nas. Gonią. Gonią. No. Właśnie nas gonią. O nie! Jak oni mogli w moją stronę polecić? Wtedy nie wiadomo, co oni robią. Tylko widzę trzeciego tam, ale jest zbyt szybki. Nie interesuje się nim. No, Volkswagen X L Corep. Co ty robisz? Ja będę na szóstym miejscu. To nie miało tak być. Powinien Renault Desir być na ósmym, a K T M na siódmym.
Denn in den fünfundsechzig teilweise viele Lokale
Kalek! Po co teraz Kalek się tu wziął?
um all
Jaka nie było ty. Ciągle te same gracze. Zobaczę, czy raz będzie stuby. No bo nie wiadomo właściwie. Tutaj.
Offenbar
dwa, dwa, siedem.
jetzt.
dwa, cztery, sześć. Tutaj się oznacza.
Tutaj kolejny jedzie. Może to stóp będzie. Zobaczymy, gdzie on pojedzie. Tam Renault Desir. Nie wiadomo, kto to jest. On jak zwykle musi nie wyprzedzać. O! O, właśnie widać, co się tu dzieje. Rozwalamy system. O, właśnie już komuś rozwaliłem system. Niech oni się boją. Wpadnę pod łóżko jako Renault Desir, a oni się tam dziwią. Ten co robi? Nie wiem, czy to korek czasami. Bo jest taka jedna wartość. Czemu on mnie wyprzedza? Co to był Renault Desir? No jak Renault? Pojechał Renault. Ale na szczęście jesteśmy obok Renault, no dawci, no! Jak szóste? Aha! Stóp by wybrał Dawci. Już nie chciał Renault Desir. Stóp by. Ktoś inny tam y, pojechał jako Renault Desir. Chłop wziął Dawci. Bierzmy za to Chevroleta, bo Chevrolet jest y, y, bardzo szybki niż, niż ich hołota. Na koniec. Renault Desir. Rozwalamy Renault Desir. Tak to gówno działa ten Renault Desir. <laughs> Jak on skoczył. Mam nadzieję, że za nami chyba nikogo nie ma. Właśnie jest ktoś za nami. O! Co to za szczyty góry?
Tego jeszcze na tej mapie tam, tam jakaś wieża jest. Okolice dawci. Cholerny dawci. Nie, spokój, tylko musi się pieprzyć. Tylko on nawet nie potrafi jeździć. Tam jest... Jest dawci. Albo ktoś inny. Ale na szczęście to nie Renault Desir. Bo tak naprawdę to ktoś inny tutaj. Co mnie stukasz? Ja mam dzisiaj pierwszeństwo. Jednak nie mam. No! Renault Desir się pchał. Nie jestem z tego zadowolony. Co tu się dzieje? dziewięć godzin jeszcze to będzie. Dla powodu, którego nie ma powodu. Wcale nie ma powodu, czemu tak jest. Patrzmy tutaj, co się dzisiaj będzie działo. Trzy godziny właśnie minęły. Takie. To jest gorsze niż moim. Lewenda, ciągle te gwiazdki, które się pojawiają. Za nic. Praktycznie. Chyba. Nitro. Tam dwójka jedzie. Ale wszyscy i tak jadą. Sześć osób jedzie za mną. Chyba siedem, bo ja jestem. Jeśli mnie ktoś tam wyprzedza. Dobra, nie wszyscy. No co? Wszyscy. Przesada jaka.
Tak nie może być. Jednak może być.
Sitzen da mit Kasper
Nic. Nie może być. Może być same nic. Tylko sześć minus punktów są dziady.
begeistert von der Legende.
Tak i tak oni tego nie zrobią. Właśnie. Jakby wszyscy wybrali oprócz mnie Renault Desir, to tak by było śmiesznie. Gdyby wszyscy rozwalali system. Renault Desir. Jakby wszyscy wybrali Mitsubishi oprócz mnie, no <laughs> ja bym ciągle był pierwszy. Ale oni się tam pchają. Jedziemy. Na dół. Mamy. Tu się też tak radzę nieraz. Raz nie radzę, ale radzę. Się ktoś tam nie wyprzedzi. O nie! O, już są blisko mnie! Właśnie jeden nie jest blisko mnie, bo się tego nie spodziewałem, że się rozwali ktoś. Właśnie. Tak. Rozwalili się. A ja jadę ciągle za nimi. Aha! Jeden jest Discorded. Jak zawsze. Chłop jest Discorded. Za nic. Internet mu słabo działał. I się złościł, że został zdyskwalifikowany. Pewnie. Ale mamy trzecie miejsce. Aha. Tak, właśnie mi zabrali.
Das bedeutet, dass unsere Forschungskontor in dem Fall
Masakra. Szczerze.
und das damit, wo wir nicht nur sagt man,
W ogóle. Oraz minuta. Sama mapa to wcześniej. Jedno i to samo tutaj się pojawia. Nie, nie może być y, jakaś inna oprócz Paryża. Tam to jest, są dziwne zakręty. O! O, o! To jest coś słabo reaguje. Ja prowadzę. A oni nie wiedzą o tym, biedaki. Nie wiedzą, że ja prowadzę. Właśnie już nie prowadzę przez...
Spidera. Chuligany. Który tam... <laughs> Co tak się przemieszcza? <laughs> Troll Report. Słabo mu internet działa. What? Co to było? Tego no to jeszcze się nie spodziewałem. Nie, no czemu na, na siódme? Dobra. To się teleportuje. Szóste mam już. Co jest, no? Aha. Taki se dzisiaj odcinek. Beznadziejny pewnie. Nie interesowałem się tym odcinkiem, ale zrobię shorts. Dzisiaj taki. Taki co będę mówić, które auto jest najlepsze moje i będzie, będzie dużo części. Part jedenasty, będzie dużo tego. Dzisiaj postaram się to zrobić. No. I biorę do tego, zacznę dzisiaj od Mitsubishi do, do B M W. I sobie je wybiorę. No bo w ogóle tak wiecie. Później będzie druga część, no to będzie Chevrolet z Nissanem, potem będzie Nissan z K T M, potem będzie Volkswagen Cel Cobra z, z, no tego, z Dodge Renault Desir. Pierwsza część, druga, trzecia, czwarta, piąta. W piątej części będzie Renault Desir. Postaram się to dzisiaj zrobić. I z zablokowanych też to zrobię. Widzowie akurat. Klasa A tutaj jest. Nie zauważyłem. Tutaj jeden z klasy A. Citroen G T B Citroen. Potrzebuję do niego karty. A.